Siemanko moi mili, witajcie w dzisiejszym vlogu. Nagrywam ten filmik, żeby Wam się pochwalić moim najnowszym nabytkiem, najnowszym nabytkiem w stajni profesora. Mam go w tej chwili na warsztacie, w ogóle warsztat jest pusty, bo mamy teraz przerwę świąteczną, więc wszystkie samochody wyjechały, wjechał tylko ten jeden. Naprawdę każdy taki fan motoryzacji ma swoje jakieś typy, swoje marzenia. Ja naprawdę dłuższy czas zbierałem pieniądze po prostu na ten samochód i proszę Was, żebyście nie hejtowali w tym filmiku, bo auto, które Wam dzisiaj pokażę, niestety przekracza budżet przeciętnego Kowalskiego. Podejrzewam, że niektórzy, odkładając swoją marną wypłatę przez całe życie, nie będą w stanie nigdy kupić sobie takiego samochodu. Ja natomiast kupiłem, spełniłem swoje marzenia i bez zbędnego teraz nawijania makaronu na uszy idziemy do autka, pokażę Wam je, tylko hejterom od razu mówię z góry, nie dawajcie z zazdrości tych łapek w dół, bo naprawdę może jak komuś z Was uda się wygrać w totolotka, czy może gdzieś jakiś spadek dostaniecie, to może uda Wam się taki samochód kupić. Cztery drzwi, wspomaganie kierownicy, linia, ta sportowa sylwetka. Spójrzcie, jest to samochód daewoo Lanoser, daewoo, kolor Kosmos Schwarz Metallic, sprowadzony z Łomży. Także to już świadczy o tym samochodzie, w jakim jest stanie. Jakieś tam B W M, B M N, B G R, lepiej nie. Słyszałem od niektórych, że sprowadzają samochody z Niemiec, ale to jeszcze nie wiem, nie spotkałem się z czymś takim. To trzeba umieć po niemiecku rozmawiać, żeby coś tam kupić od, od Niemców, więc to takie mało jest realne. Szybkie takie przejście dookoła. Tutaj nie ma, nie ma wkładeczki, ale to jest sprawa kosmetyczna, ponieważ i tak nawet jeśli ktoś by miał odwagę dotknąć w ogóle do tego samochodu albo podejść do tego auta, nie miałby po prostu nikt jaj, żeby wsiąść do, do tej fury, bo każdy wie, czym takie coś grozi. Tutaj jest spoiler. Z, tyl-, z tyłu jest tylna klapa. Prawdopodobnie, prawdopodobnie od prędkości został tutaj wyłamany kawałek, ponieważ dwieście trzysta kilometrów na godzinę czasami niektóre luźne elementy takie mogą się urywać lub jakiś kamień z ciężarówki. Z tyłu jest wycieraczka, jest to wyposażenie opcjonalne. G P S, Neostrada i autostrada. Także jest wyposażony we wszystkie media ten samochód. Nawigator, zobaczcie, to jest nawigator. To jest specjalna opona, ona jest przystosowana do wszystkich warunków drogowych, także można jeździć i latem, i zimą, i na tor można jechać wyścigowy. Zresztą ten samochód tylko na tor się nadaje. Co jest takiego niezwykłego w tych felgach? Przecież stal, niektórzy, ale to wiecie, amatorzy kupują felgi aluminiowe. Felgi aluminiowe są dużo słabsze, aluminium jest słabszym materiałem, tylko stalowa felga zapewni odpowiednie możliwości, odpowiednie wykorzystanie sprzętu, wykorzystanie maszyny w warunkach ekstremalnych. To jest po prostu maszyna epicka. Tutaj widać, że auto przechodziło profesjonalne naprawy lakiernicze. Było delikatnie, kosmetycznie jakaś naprawa była wykonana, ale widać, że to po prostu wykonał profesjonalista, blacharz, że nie ma tam nawet jednego mikrona, jednego mikrona nawet było malowane bez podkładu. Tutaj mamy wlew benzyny, tutaj natomiast jest wlew L P G. Propan butan, L P G pozwala wykorzystać w stu procentach potencjał tej bestii, która tutaj jest pod maską. Także nie dajcie się oszukać, że jakaś tam benzyna. Słuchajcie, benzyna to jest do zapalniczek. Zobaczcie, tak wygląda wnętrze tej maszyny. Tutaj mamy wysokiej jakości materiały wykończeniowe, tapicerka. Za to, że tutaj są różne kolory w salonie, trzeba było dopłacić ogromne pieniądze. Naprawdę tylko nielicznych było stać na takie luksusy. Spójrzcie, tak wygląda wnętrze. Widzicie ten napis? Co to oznacza? Racing. Racing, czyli wyścigowy. Ten samochód jest zbudowany właśnie do wyścigów, do wyścigów, ale bałbym się wykorzystywać pełen potencjał tego samochodu na drodze. Raczej tylko, raczej tylko tor. Naprawdę na drogę to prawdopodobnie jakoś trzeba zapasową mapę w sterowniku zrobić, żeby ograniczyć moc tej jednostki. Spójrzcie tutaj, jak w każdym sportowym samochodzie jest gaśnica. Karteczka taka jest Mobil Super dwa tysiące dziesięć W czterdzieści. Olej jest jak najbardziej sportowy, dziesięć W czterdzieści to jest bardzo mocny sportowy olej do dużych obciążeń. szesnasta piesza pielgrzymka, Łomża, Jasna Góra. Kierowca musiał być gotowy w każdej chwili na spotkanie z twór-, ze stwórcą. Widzicie, tutaj to już nie są żarty. Tak jak czasami jakieś śmieszki, heheszki na tym kanale robię z różnych rzeczy, to tutaj już żartów nie ma, to jest naprawdę poważny sprzęt. I szczerze mówiąc, ja jeszcze na razie nie jeżdżę nim, tylko tak wsiadam sobie posiedzieć pół godzinki dziennie, na razie tylko siedzę, uruchomię silnik, posłucham silnika, ale jeszcze boję się jeździć, bo naprawdę przeraża mnie ten sprzęt trochę. Boję się, że po prostu nie opanuję tej mocy. Przede wszystkim zaczniemy od kierownicy. Wiecie, że jestem pedantyczny.
Na punkcie kierownic tutaj zobaczcie, jest napis Racing. Tutaj jest taka specjalna, wysokiej jakości nakładka na kierownicę. Tylko ekskluzywne sportowe samochody tu mają tak samo te bicepsy. One ułatwiają sportowe prowadzenie samochodu. Kciukiem wtedy, tylko kciukiem używamy. Przy jeździe ekstremalnej, sportowej kierujemy tylko, tylko używamy kciuka, właśnie po to są te bicepsy. Tutaj jest zegarek, tutaj ustawiamy godziny, minuty, sekundy, włącznik świateł awaryjnych. Tutaj mamy kolorową diodę, która sygnalizuje to, że jesteśmy, mamy połączenie satelitarne cały czas. Radio, Blaupunkt, chociaż tutaj radia się nie słucha, bo tutaj się słucha dźwięku silnika. Zobaczcie teraz zegary, sto czterdzieści jeden tysięcy przebiegu. Uruchomię teraz ten silnik, posłuch-, posłuchamy sobie, jak pracuje. Wyłączę nawiewy. Spójrzcie. Spójrzcie, odpalił. Odpalił sprzęcik. Tutaj świeci nam się kontrolka, bo mamy otwarte drzwi. Trzymam otwarte drzwi, żeby więcej światła wpadało. Tutaj mamy przełącznik trybu sportowego, ponieważ na benzynie, na benzynie tym samochodem nie powinno się jeździć, bo można doprowadzić do uszkodzenia silnika. Tylko L P G służy do większych obciążeń. W zasadzie L P G głównie. Tak jest zestrojony tutaj komputer, żeby pracował właśnie na gazie. Teraz idziemy pod maskę, zobaczycie potwora. Teraz pokażę Wam tego, tego potwora. Naprawdę jest to niecodzienny widok. Spójrzcie, tutaj mamy potężny silnik, tu jest kolektor ssący. Zobaczcie, to jest specjalne urządzenie, które dozuje właśnie L P G do układu zasilania silnika. Patrzcie, tutaj L P G właśnie wpada tym potężnym dolotem przez tę ogromną przepustnicę. Zostaje wciągane do jednostki i tam właśnie generuje moc. Tutaj mamy filtr powietrza, mocowania górne amortyzatorów, zbiornik na płyn wyrównawczy, zbiornik na płyn wspomagania. Wszędzie patrzcie, logo daewoo Evolution, czyli wielka moc, sportowe parametry. Tutaj mamy akumulator, skrzynkę z bezpiecznikami, oczywiście łatwy dostęp do bezpieczników, w razie czego, w razie jakiegoś zwarcia zawsze łatwo możemy zmienić bezpieczniki. Tutaj mamy elementy układu zapłonowego, czyli cewka zespolona na cztery cylindry, przewody zapłonowe, które już są schowane tutaj pod pokrywą, kolektor wydechowy, chłodnica, wentylator chłodnicy, ostrzeżenie przed tym, żeby nie wkładać palców w wentylator. Tutaj mamy przewód układu chłodzenia. Tak w dużym skrócie to wygląda.
pod maseczką. Kochani, zobaczcie teraz, jak ta bestia wygląda od spodu. Tutaj zobaczcie, mamy potężny silnik, ogromną skrzynię biegów, półosie napędowe, tutaj majestatyczny zacisk hamulcowy, wahacze, układ wydechowy idzie dalej. Tutaj mamy katalizator, tutaj patrzcie, przewody hamulcowe, przewody paliwowe. Właśnie tędy L P G dostaje się ze zbiornika do reszty instalacji, czyli do reduktora, najpierw do zaworu z filtrem, następnie później trafia do silnika. Spójrzcie, podłoga, dalsza część układu wydechowego, zbiornik, belka tylnego zawieszenia. Spójrzcie, wszystko w stanie perfekcyjnym, jak na samochód marki premium przystało. Tutaj mamy filtr węglowy, par paliwa, amortyzatory, sprężyny, z tyłu sztywna belka. Rozwiązanie najbardziej sportowe ze wszystkich sportowych rozwiązań. Końcowy tłumik, limitowana wersja. Co tutaj mamy na nim napisane? To jest prawdopodobnie nazwisko człowieka, który spawał ten tłumik. Tu jakieś właśnie jego inicjały, Marix. I to wszystko. To wszystko. Nie będę pokazywał Wam za dużo, żebyście za bardzo nie zazdrościli po prostu. Na koniec zrobimy jeszcze sobie taki mały teścik. Sprawdzimy, jakie ma ciśnienie sprężenia, dlatego teraz sobie pracuję maszynka i zaraz jak się rozgrzeje, wykręcę świecę i zmierzymy ciśnienie sprężania. Jestem ciekawy, w jakiej kondycji jest ten potężny sportowy silnik. Silniczek się nagrzał, dlatego teraz wykręcę świecę i zrobimy pomiar kompresji. Ktoś chyba nie używa klucza dynamometrycznego do przykręcania świec. Teraz zobaczcie, wyciągniemy przekaźnik od pompy paliwa, żeby nam nie oszukiwała, oraz odłączymy ceweczkę, żeby disco banjo tutaj nam nie chodziło pod maską. I cyk, wkręcamy adapterek. Wystarczy mocno ręką. Nie trzeba kluczem.
Ale dał! Matko i córko. Patrzcie, ile wyszło. Nie wiem, czy to zobaczycie w ogóle. Ale tu wyszło czternaście. czternaście na pierwszym cylindrze. Drugi cylinder. Ale dużo. Tyle samo. I kolejny cylinder. Ale poszło. Ło, tyle co na pierwszym. Tyle co na pierwszym. Teraz oficjalny odczyt wyników. Spójrzcie, moi mili. Odczytamy sobie teraz i zinterpretujemy te wyniki. Tutaj ta kreseczka, tutaj gdzie się kończy, to takie mamy ciśnienie. Patrzcie, na pierwszym i na czwartym cylindrze mamy po czternaście barów. Natomiast na cylindrach drugim oraz trzecim, tutaj jest na drugim trzynaście i pół, na trzecim trzynaście dwadzieścia pięć, coś takiego, także nie ma nawet całego bara różnicy między tymi cylindrami, także zdrowa, zdrowa jednostka. Dlaczego tu jest napisane przed? Co to znaczy, że tu jest przed? Będziemy tu robili pewne eksperymenty. Moi mili, to już wszystko w dzisiejszym odcineczku. Dzięki za oglądanie i narka!